Mnie nie ma, ja tylko...
Okej, drzwi na wprost. Drzwi na prawo.
Na bieżąco, Robert. Nie ma czegoś takiego. Bum, bum.
Od razu.
Twoim zadaniem jest, nie ma celu, idziesz tu, nie? Bo to może wprowadzić zamieszanie.
Drzwi na prawo, drzwi na wprost, na wprost.
Nie, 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 nie. Łukasz idzie na drzwi. Ty tryb musisz miejsce zrobić. Musisz miejsce zrobić. O.
Jazda. Na blisko.
Cover, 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 Łukasz, cover. Dobrze.
Celuj się, o tak.
Podejdziesz do Łukasza, daj mu sygnał, idź.
Drzwi na wprost.
Łap plecy, łap plecy Robertowi. Wcześniej Łukasz powinno to być.
No drzwi otwarte, musisz wlewać się w drzwi. Wpadaj w te drzwi.
Wchodź do drzwi, Robert, a ty łap te drzwi, złap te drzwi, Robert.
A ty łap mu te podejdź blisko.
Jest śmiało, śmiało, śmiało. On wszedł tam, zblokuj sobie nogą, zblokuj sobie nogą. Tu. I trzymasz też te dwoje drzwi, trzymasz. Teraz Łukaszowi mówisz, Łukasz, rób te dalsze, ty dalej trzymasz te. Musisz sam sobie, Łukasz, otworzyć. Wchodzisz. Daj informację, czysto.
Czysto.
Teraz zobacz, zobacz, kucnij tu, daj sygnał, że jesteś gotowy do otwarcia i otwórz Robertowi.
Kucnij sobie i otwórz.
Kucnij sobie. O, i już wychodź, ale wychodź. Otworzyłeś, wychodź, łap od razu Robertowi plecy, bo jesteście sami, nie?
Siłownia.